Pewnego dnia próżna królowa Hela zawołała swojego pomocnika, Dunkowa. Odkryj moje magiczne lustro, Dunkow! Pomocnik Dunkow był niezdarny i naciągnął na siebie osłonę. Głupcze, wyjdź już! Królowa podziwiała się w lustrze, a potem powiedziała: Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Magiczne lustro odpowiedziało.
W tym królestwie, moja królowo, nie jesteś już najpiękniejsza. Śnieżka jest najpiękniejsza.
Hella bardzo się rozgniewała. Nie może być! Nikt nie może być piękniejszy ode mnie! Cały zamek wydawał się trząść z jej gniewu, a jej złe serce chciało zniszczyć piękno Śnieżki. Wymyśliła plan i kazała królewskiemu myśliwemu zabrać Śnieżkę do zaczarowanego lasu i zabić ją. I przynieś mi jej serce! Śnieżka zaufała królewskiemu myśliwemu i poszła z nim do lasu. Po drodze zobaczyła rannego ptaszka na ziemi. Śnieżka podniosła go, aby pomóc uleczyć jego skrzydełko. Za nią podkradł się królewski myśliwy i wyciągnął łuk, aby strzelić do Śnieżki. Napiął łuk i wycelował, ale widział, że dziewczyna miała dobre serce, kiedy trzymała rannego ptaszka. Uznał, że zabicie Śnieżki było złe.
Śnieżko, ona kazała mi odebrać ci życie. Nie mogę zabić osoby tak dobrej i miłej jak ty.
Kto chce odebrać mi życie?
To królowa Hela. Musisz uciekać. Ukryj się.
Myśliwy postanowił oszukać królową i zamiast tego zabić dzika, aby móc zabrać jego serce dla królowej i sprawić, by Hella pomyślała, że Śnieżka nie żyje. Księżniczka była przerażona i przebiegła przez ciemny las. Przedzierała się przez ostre gałęzie i nietoperze w nocy, póki brakło jej sił. Oparła się o drzewo i zasnęła w zimnym, ciemnym, zaczarowanym lesie. Kiedy myśliwy dotarł do zamku, pomaszerował prosto do królowej.
Spełniłem twe polecenie.
Królowa Hella wzięła pudełko i przyjrzała się sercu. Uwierzyła, że Śnieżka nie żyje, a jej zły śmiech niósł się echem w zamku. <laughs> <laughs> Kiedy nastąpił wschód słońca, królowa Śnieżka obudziła się w sercu lasu, a przed nią był najsłodszy domeczek. Z małą bramą ogrodową i płotem, malutkimi okienkami, z dzwoneczkiem i okrągłymi zielonymi drzwiami. Zadzwoniła, ale nikt nie odpowiedział, a kiedy sięgnęła do drzwi, by zapukać, otworzyły się. Wewnątrz wszystko było tak małe, że wydawało się, że jest to domek dla lalek. Małe garnki, małe łyżeczki, kubeczki. Kiedy znalazła maleńką miskę zupy, była tak głodna, że od razu ją zjadła. A potem zasnęła na małym łóżku. Niedaleko właściciele domu skończyli pracę w kopalni i wrócili do domu. Jak tylko weszli, wiedzieli, że coś jest nie tak, więc szli cicho i szeptali.
Ciii. Ktoś zjadł mój chleb. Ktoś użył mojego talerza. Ktoś śpi w moim łóżku właśnie teraz. Hmm. To piękna dziewczyna. Hej, ej, łapcie to, ej. Aga, złapcie to, no, dawać lampę, no. Nie. Obudziła się. Ukrywa się pod kocem. Hmm. Nie bój się nas, mała dziewczynko. Jesteśmy siedmioma krasnoludkami. Jestem Mędrek, a to są Wesołek, Gburek, Apsik, Gabcio, Nieśmiałek i Śpioszek.
Cóż, ja jestem Śnieżka. Przykro mi, że weszłam do waszego domu. Królewna Śnieżka powiedziała im wszystko, co się jej przydarzyło, a krasnoludki były bardzo smutne, słysząc jej opowieść. Więc powiedzieli, że może zostać z nimi w ich małym domku.
Daleko w innym kraju był młody, przystojny książę. Nazywał się Anton. Uwielbiał siedzieć na zewnątrz w nocy i patrzeć na gwiazdy, które przypominały mu ludzi, których kochał. Pewnej nocy zobaczył twarz Śnieżki na gwieździstym niebie i poczuł, że powinien ją odnaleźć. Wróżka powiedziała mu, że jest w niebezpieczeństwie i dała mu magiczny naszyjnik z sercem. Więc książę Anton dostał swojego zaufanego konia i odjechał, by znaleźć piękną twarz na niebie. Tymczasem w zamku zła Hella znów była przed magicznym lustrem. Dunkow, odkryj magiczne lustro! Pozwól mi zobaczyć moje piękno! Dunkow wszedł, ale zasłona zaczepiła się o lustro i prawie je przewrócił. Dunkow jest niezdarnym pomocnikiem. Zawsze w najważniejszych momentach staje się niezgrabny i niezdarny. Królowa ciągle była nim zdenerwowana. Kiedy Dunkow odszedł, królowa Hella ponownie poprosiła lustro, by opowiedziało jej, jaka jest piękna. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Przepraszam, moja królowo, ale Śnieżka mieszkająca z siedmioma krasnoludkami jest najpiękniejsza na świecie.
A, nie, nie! Myślałam, że Śnieżka nie żyje! Królowa nie spała całą noc, obmyślając złe plany zabicia Śnieżki raz na zawsze. Zdecydowała, że najlepszym sposobem będzie przebranie się, więc zamieniła się w słodkiego króliczka. Rano krasnoludki poszły do pracy. Jeden po drugim całowali Śnieżkę w policzek i poszli do kopalni. Ostrzegali ją, żeby uważała, gdy jest sama w domu.
Księżniczko, nie otwieraj drzwi nieznajomym. To nie jest bezpieczne.
Las wydawał się spokojny, a królewna Śnieżka zaczęła podlewać kwiaty w ogrodzie. Księżniczka zauważyła małego króliczka siedzącego w ogrodzie, który wydawał się zraniony. Podeszła, podniosła go i zaniosła do domu. Zabandażowała zranioną łapkę króliczka i pozwoliła odpocząć w słońcu na łóżku krasnoludków. Królik wyglądał, jakby spał, ale gdy tylko Śnieżka opuściła pokój, królik otworzył oczy i rozejrzał się. Potem skoczył, skoczył, skoczył i zamienił się w złą królową Hellę. To było dokładnie to, co zaplanowała. Wlała fioletową truciznę do poduszki, myśląc, że księżniczka będzie tam spać i umrze od trucizny.
Królewna Śnieżka była tak zmęczona pracą w ogrodzie, że weszła do środka, aby odpocząć. Właśnie miała położyć głowę na zatrutej poduszce.
Królewno Śnieżko!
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 Usłyszała, że krasnoludy wracają do domu. Księżniczka przywitała ich przy drzwiach i po pysznym obiedzie tańczyli całą noc. Królewna Śnieżka zasnęła przed kominkiem i dobrze, że to zrobiła, bo nie spała na trującej poduszce. Kiedy królowa wróciła do zamku, Dunkow wciąż spał, pilnując jej drzwi. Myśląc, że jej plan się powiódł, poszła do magicznego lustra. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Moja królowo, Śnieżka, która mieszka z siedmioma krasnoludkami, jest piękniejsza niż ty.
Nie, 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 nie! Ja powinnam być najpiękniejsza na całej ziemi! Ja zrobię plan, który zabije królewnę Śnieżkę. Kilka dni później, kiedy krasnoludki pracowały w kopalni, Królewna Śnieżka cerowała niektóre z ubranek krasnoludków. Potem usłyszała pukanie do drzwi. Ktoś zapukał trzy razy. Królewna Śnieżka spojrzała przez drzwi, aby zobaczyć, kto to. To była stara, brzydka kobieta z koszem jabłek. Kim jesteś? Jestem handlarzem. Mam bardzo smaczne jabłka. Czy chciałabyś spróbować? Królewna Śnieżka bała się najpierw otworzyć drzwi, ale kochała czerwone jabłka. Proszę, spróbuj tego pysznego jabłka za darmo. Śnieżka wzięła jabłko podane przez starszą kobietę. Ugryzła, ale jabłko zostało zatrute. Upadła na ziemię, nie mogąc wołać o pomoc. <laughs> Książę Anton był przy drodze, postawił konia w cieniu drzewa. Udał się w daleką podróż, aby znaleźć piękną twarz, którą widział na niebie. Na drodze zobaczył spacerującą staruszkę. Miał zamiar porozmawiać z nią, gdy nagle zamieniła się w złą królową Hellę. Książę i jego koń byli w szoku i postanowili nie pytać o wskazówki.
Późną nocą, kiedy krasnoludki wróciły do domu, zobaczyły Śnieżkę nieruchomą i śpiącą na podłodze. Byli tacy smutni, że ich serca zostały rozbite na tysiąc kawałków. Wykonali piękną szklaną trumnę i zanieśli ją nad najdłuższą rzekę w kraju, aby wszyscy mieszkańcy królestwa dowiedzieli się o jej pięknie. W dole rzeki książę podróżował na koniu i zauważył szklaną trumnę w łodzi. Natychmiast rozpoznał twarz dziewczyny. Książę był bardzo smutny, ale otworzył pokrywę trumny. Wyjął naszyjnik z gwiezdnego pyłu z kieszeni i położył na księżniczce.
Żegnaj, moja księżniczko, świeć jak gwiazda, gdziekolwiek jesteś.
Ale właśnie wtedy książę zobaczył, jak Śnieżka się poruszyła. Naszyjnik z gwiezdnego pyłu był magiczny i nagrodził go za staranne poszukiwanie twarzy, którą widział na niebie. Śnieżka się obudziła. Kiedy się obudziła, była zdumiona, że ratuje ją tak przystojny książę. Kiedy w końcu dotarli do brzegu i wrócili do zamku królewny Śnieżki, ona i książę Anton powiedzieli królowi wszystko. Kiedy król dowiedział się, co królowa Hela zrobiła królewnie Śnieżce, wygnał ją z królestwa. Król zamknął magiczne lustro i wszystkie przedmioty złej królowej w lochach zamku. Wiele miesięcy później Królewna Śnieżka i książę zakochali się, ponieważ nie było to zaaranżowane małżeństwo oraz mieli piękny ślub w zamku. Zaprosili krasnoludki i świętowali, a potem żyli długo i szczęśliwie. <laughs>